Sfinansowano ze środków Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości.
Początek jest zawsze podobny. Dla zabawy, poprawienia humoru, odprężenia. Narkotyki, alkohol i inne używki często bywają nieodłącznym elementem każdej imprezy. Nawet nie wiesz, kiedy zaczynasz się uzależniać. Coraz częściej myślisz o używkach i szukasz okazji do ich spożycia, a stąd już tylko krok do poważnych problemów z nauką, pracą, relacjami z innymi, ze zdrowiem. Negatywnych skutków uzależnień są setki. Co gorsza, uzależniają nie tylko używki, ale też internet, zakupy czy praca. Nie daj się wciągnąć. Żyj na swoich warunkach. W przypadku uzależnień kogoś z Twoich bliskich pomocy możesz szukać w Głównym Inspektoracie Sanitarnym pod numerem infolinii osiemset zero sześćdziesiąt osiemset, gdzie dowiesz się o negatywnych skutkach i sposobach leczenia uzależnień. Jeśli jesteś dzieckiem lub nastolatkiem, skorzystaj z telefonu zaufania sto szesnaście sto jedenaście lub wejdź na stronę sto szesnaście sto jedenaście kropka p l. osiemset sto sto to infolinia dla rodziców i nauczycieli, którzy szukają pomocy dla swoich podopiecznych. Sprawdź, gdzie szukać pomocy. Informacje znajdziesz na stronie świadomi bezpieczni kropka p l, pisane bez polskich znaków.
Sfinansowano ze środków Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości.